Czy kiedykolwiek spojrzałeś w lustro i zapytałeś siebie, kim ja właściwie jestem? Nie to, co pokazujesz światu. Nie to, co mówią o tobie inni. Nie twoja praca, nie twoje osiągnięcia, nie twoje relacje, ale ty. Bo widzisz, większość ludzi nigdy nie zadaje sobie tego pytania. Żyjemy w świecie masek. Gramy role, dopasowujemy się do oczekiwań, wpasowujemy się w schematy. Przez lata budujemy wokół siebie fasadę, która ma dać nam akceptację. Lubimy myśleć, że mamy kontrolę nad swoim życiem. Ale czy naprawdę mamy? Pomyśl o tym. Wstajesz rano, sprawdzasz telefon. Zanim jeszcze zdążysz poczuć, jak pachnie nowy dzień, już bombardują cię obrazy życia innych ludzi. Idealne ciała, idealne związki, idealne kariery. Zaczynasz porównywać. Zaczynasz czuć, że czegoś ci brakuje. Więc co robisz? Zakładasz kolejną maskę. A teraz wyobraź sobie, że nagle znika wszystko, co cię definiowało. Twoje ubrania, twój telefon, twoja praca, twoje pieniądze, twoja pozycja społeczna. Wszystko. Kim wtedy jesteś? Bo wiesz, większość ludzi boi się być sam na sam ze sobą. Nie potrafią usiedzieć w ciszy. Muszą mieć serial, social media, cokolwiek, żeby zagłuszyć ten wewnętrzny głos, który pyta, czy to na pewno moje życie? Czy to ja? Czy tylko odgrywam jakąś rolę? Świadomość to brutalna rzecz. Bo kiedy zaczynasz dostrzegać mechanizmy, które tobą kierują, nie możesz już ich odzobaczyć. Widzisz, gdzie byłeś manipulowany. Widzisz, które wybory nie były twoje. Widzisz, że przez większość czasu żyłeś według scenariusza napisanego przez kogoś innego. Ale wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że możesz przestać. Możesz zdjąć maskę, możesz zacząć od nowa. I tu jest najważniejsze pytanie. Masz odwagę, żeby dowiedzieć się, kim naprawdę jesteś? Czy dalej będziesz oszukiwał siebie, udając, że nie usłyszałeś tego pytania? A jeśli ten podcast dał ci do myślenia, postaw mi kawę, bo każda kropla kofeiny pomaga mi tworzyć więcej treści, które mogą otworzyć twoje oczy.